Ej, Mikesh?
Co?
Bo ja widziałem, jak ludzie e, grali w Minecrafcie Steal a Brainrot. Jak to jest możliwe? Czy to naprawdę?
Y, to jest pewnie jakiś modpack.
Ja sobie zaraz piszę może e, tego. Gdzieś tam.
Jak y, mi się nie będziesz chciał grać w Steal a Brainrot, idę na Bichać.
Bichacia?
No, bo nowa Eda jest.
O. Ty to.
To gra. Bo nowa Eda.
E, czy, o, siema Wojtula.
Dziub, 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 dziub. Co ty masz na tym jedenastym? Co ty masz na tym H P jedenastym poziomie?
Ej, w ogóle jaki ty masz mnożnik?
Masz...
Tak w ogóle.
Masz nowego slota i co? Pokaż ten pistolet paintowy.
Okej. W ogóle czemu ja nie...
Pokaż ten pistolet... Pokaż ten pistolet paintowy, bo cię... Nie, na jedenastym on jest.
No.
Tak. No to pokaż ten pistolet paintowy.
Czekaj, ja... Kurde, nie mogę teraz automatycznie. <clears throat> No to tak. Serio to tyle on...
To a, że to ci ekran, masz takie kulki na ekranie i to ci ekran tego zasłania.
Aha, no to i tak słabe to jest.
Ale nie, patrz, nawalaj we mnie tymi kulkami, ja nic nie będę widział. Nawalaj we mnie.
Ale ten typ w tle drży mordę. On ma tego, mikrofon zepsuty.
Weź nawalaj we mnie tym pistoletem.
O kurde! Zlałeś się! Czekaj, trafię cię teraz tutaj. O, zlałeś się, zlałeś się. Zlałeś się.
Ej, da, nawalaj, nawalaj we mnie.
Ga, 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 mar, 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 mar.
Kurde.
To jest mocne.
Po co ten pistolecik? Marcelo Sound. To widzisz tego screena, co na Discordzie wysłałem?
Jakiego?
No tego, tego, z trzysta trzydzieści cztery utworów w tym tygodniu.
A, no to wtedy Tak.
No ja, ja nie wiem, jak to tak szybko zleciało. Cztery, ja cztery dni temu zacząłem go sobie tak słuchać tak o, bo już go wcześniej znałem, ale go sobie zacząłem cztery dni tego. Cztery dni temu go zacząłem sobie tak o słuchać, bo nową piosenkę.
Dawanie jakby co dawanie jakiejś rzeczy w Steal a Brainrot to modera e, moderator jest. Jeżeli ktoś coś chce dać, to może i dostanie moderatora. Czekaj, to nawet i to nawet głoszę, że nie było.
To to chłopie wiedzieli, że Krzesimir serwer swój własny zrobił?
Jeżeli dasz mi coś, moderator, moderatora dostaniesz.
Marcelo Sans.
Co?
Nauczyć cię czegoś, ale po live w Majnu, czy nie?
Potem.
No po, po live'ie nauczyć cię czegoś?
No jak chcesz.
Ja mogę cię nauczyć każdego trybu. Najwięcej, najwię, najwięcej jakiego trybu mogę cię nauczyć, to Crystal P V P i totemy.
Jeżeli ktoś mi coś da w Steal a Brainrot, no to dostanie moderatora. I tyle. Bang, bang, bang. Ale że o co chodzi? Ej, może losowanie będzie o coś. Ej, losowanie może będzie. Losowanie może będzie, jakby co.
Gówno, gówno.
Czekamy na event, za minutę jest. No, za pięćdziesiąt sekund.
Ile event?
Los Lavacco Saturno Saturnonita. Za trzy, dwa, jeden startuję event teraz. Jakby co. Za pięć sekund startuję event, więc wbijajcie lepiej na swoje private'y. No teraz piętnaście minut będzie trwać, no to ja poczekam. Jakby co, sprawdzam, sprawdzam coś. Dobra.
Ja idę za dwu na chwilę.
Ok.
Za minutę, jak nie dwie wrócę.
Ok. No, dobra. Ej, Wojtula, jakie masz brainroty tak w ogóle? Frigo Camelo. Na razie wyszedł Frigo Camelo. Ciekawe, jaki jest najlepszy tego eee, mityk. Bo ja nie wiem. To jest ten. A najlepszy to jest Orcalelito, a najlepszy to jest ten. Ten, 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 ten. Dobra. Czemu już praktycznie? Ej, Wojtula, jakie masz brainroty tak w ogóle? Frigo Camelo. Na razie wyszedł Frigo Camelo.
Dobra. Ciekawe, jaki jest najlepszy tego eee, mityk, bo ja nie wiem. Ciekawe, jaki jest najlepszy tego eee, mityk, bo ja nie wiem.